Z aurą czy bez? Migrena to taki silniejszy ból głowy. Nic bardziej mylnego. W trakcie fazy migreny zwanej aurą zdarza się nawet całkowita utrata wzroku. Na szczęście tylko na chwilę. Aura nie występuje u wszystkich pacjentów. Dotyczy około 30% chorych. To zespół objawów neurologicznych pojawiających się nie wcześniej niż godzinę przed atakiem migreny. Aura może przybrać postać zaburzeń smaku, węchu, mowy, dotyku, a nawet osłabienia mięśni, ale najczęściej występuje tak zwana aura wzrokowa. Jak widzi świat w czasie aury osoba cierpiąca na migrenę? Typowe objawy to mroczki przed oczami, błyskające światła, jasne plamy, kolorowe zygzaki, widma fortyfikacji, pomniejszenie widzianych przedmiotów, elipsy migoczące wokół czarnego mroczka, zaburzenia ostrości widzenia, niedowidzenie, a nawet tymczasowa utrata wzroku. Wspólną cechą wszystkich objawów aury, niezależnie od rodzaju, jest ich przemijający charakter. Po kilku, czasem kilkunastu minutach objawy ustępują, nie pozostawiając trwałych następstw, ale zwykle wtedy pojawia się silny, pulsujący ból, atak migreny. Występowanie aury w przebiegu migreny to swoiste szczęście w nieszczęściu. Z jednej strony towarzyszące aurze doznania czynią z niej bardzo uciążliwą fazę choroby. Z drugiej strony aura to rodzaj specyficznego alarmu, który informuje o nadchodzącym ataku. Dzięki temu chory może zażyć lek wcześniej i zwiększyć swoje szanse na uniknięcie dużo gorszych objawów, czyli ataku bólu migrenowego. Żeby dowiedzieć się więcej o migrenie, obejrzyj inne filmy z cyklu Mądre Leczenie.